Cześć, słuchajcie, dzisiaj przede wszystkim zwracamy się do kobiet. Jak wiecie, Halloween jest już niedługo, dlatego dzisiaj zabieramy Was, Karolina, która jest ze mną, zabierze nas w prawdziwy babski świat i będziemy robić halloweenowe paznokcie, także zostańcie z nami.
Teraz sobie je zmatowimy, skrócimy do jednakowego kształtu i opracujemy skóreczki.
Paznokcie są już gotowe i teraz będziemy zabierać się za zdobienia. Także będziemy robić dziesięć różnych paznokci.
Teraz sobie nałożymy podkład w kolorze. Pod każde zdobienie dobierzemy odpowiedni. Na każdym paznokciu będzie inne zdobienie. Postaramy się zrobić coś łatwego z możliwością wykonania tego w domu.
Na razie w sumie o, mamy tylko kolor, ale jak dla mnie to już wygląda przepięknie. No ale będziemy malować dalej.
Zaczynamy zdobi-, zdobić. Pierwsze paznokcie zrobimy sobie troszeczkę krwawe. Tutaj sobie jeszcze zrobimy kontur. Kontur. Żeby był bardziej.
Jest tyle osób patrzy pani na ręce, musi być straszne.
Już zakończyłyśmy. Jeszcze go tylko zabezpieczymy topem. I zostało jeszcze tylko dziewięć. Tutaj sobie dwa paznokcie wycieniujemy czarnym kolorkiem.
Czyli bierzemy do tego taką gąbeczkę.
Tak, tak, gąbeczkę do połowy namoczoną w kolorze czarnym i cieniujemy. Delikatne przejście, żeby nie zepsuć efektu.
I drugi. Połączenie czarnego i pomarańczu zdecydowanie kojarzy nam się.
Z Halloween.
No. I teraz oba paznokcie zabezpieczamy matowym topem po to, żeby czarny kolor, którym będziemy zdobić, będziemy tutaj malować pajęczynę i pajączka, żeby nam się nie rozlewał. Sondą możemy sobie zrobić dwie kropeczki, jedna większa, druga mniejsza.
Mimo że są to paznokcie na Halloween, to będą najpiękniejsze paznokcie, jakie kiedykolwiek miałam. <laughs> Mimo tej krwi, tych pająków.
Ok, teraz sobie je przetrzemy, przemyjemy, bo zdążyłam je już zabezpieczyć też topem matowym. Także zostawimy pająka i pajęczynę matowe. Tutaj w ten sam sposób, tak jak na pomarańczowych, robimy ombrę kolorem czarnym. Ok, i teraz na środkowym paznokciu będziemy robić tak zwany domek strachu. Domek mamy namalowany, dodatkowo drzewko, nietoperz. Możemy sobie utwardzić w lampie. Zostały nam jeszcze tylko okienka do dorobienia. I jeszcze sobie...
Nie, słuchajcie, to jest hit. Będą zielone okiennice. <laughs>
Ok, tutaj na tym paznokciu będziemy próbowały zrobić coś w formie dyni. Jak to Halloween, bez dyni obejść się nie może. Dobra, to teraz na ostatnim paznokciu zrobimy coś specjalnego.
No.
Fajnie. <laughs>
<laughs> Dobrze, czy, mam, czy już mogę pokazać? Dobra, to teraz uważajcie. A teraz zobaczycie efekt końcowy wszystkich paznokci. E, słuchajcie, no już po wszystkim. Ja mam naprawdę straszne paznokcie, ale do tego też strasznie piękne. Są no wyjątkowe, przyznajcie, szczególnie ten mój ulubiony palec. Super, że jesteście z nami. To był jeden z halloweenowych odcinków, a kolejny już wkrótce.
Hity na maksa.